Władca Pierścieni to opowieść, która od dziesięcioleci porusza serca kolejnych pokoleń czytelników, a dziś również widzów. I jest ona nie tylko ucieczką do baśniowego świata, ale dla wielu ludzi dotyka ona w nich czegoś głębszego. Między innymi dlatego, że książki i filmy ukazują, że wielki fizyczny konflikt jest tak naprawdę tłem do prawdziwych zmagań, jakie odbywają się w sercach bohaterów. Jednak w temacie tego dzieła niezwykle rzadko zwraca się uwagę na fakt, że u końca podróży, po wszystkich poświęceniach, w chwili najważniejszej próby, nasz bohater przegrywa.
The ring is mine.
Władca Pierścieni ukazuje podróż, w której kolejni bohaterowie raz za razem poświęcają się dla większej sprawy. Muszą odłożyć na bok wewnętrzne konflikty, przyjąć odpowiedzialność, której unikali i wysilają się do granic możliwości. Innymi słowy, dają z siebie wszystko, ale okazuje się, że samo w sobie to za mało. Na samym końcu drogi Frodo nie potrafi zdobyć się na zniszczenie pierścienia i ulega jego mocy. Zło okazuje się silniejsze od bohatera, ale mimo to ostatecznie dobro zwycięża. Co oczywiście powinno wzbudzić pytania, w jaki sposób i co Tolkien chciał przez to powiedzieć. Odpowiadając na pierwsze pytanie, zauważmy, że cały heroiczny wysiłek był niezbędny, by doprowadzić zadanie do końca, ale nie wystarczyłby on, gdyby nie Gollum, który znalazł się tam jedynie w wyniku litości. Postać Golluma poznajemy jeszcze w Hobbicie jako jednoznacznie negatywną postać, która próbuje oszukać i zabić głównego bohatera. Po czym Bilbo znajduje się w sytuacji, gdy ma możliwość i pełne uzasadnienie, by go zabić, by samemu wydostać się z niebezpieczeństwa. Ale mimo to okazuje mu litość, na którą ten być może nie zasługuje. Po latach, gdy Gollum ponownie śledzi pierścień, Frodo stwierdza, iż żałuje, że Bilbo go nie zabił, gdy miał szansę. Na co Gandalf odpowiada, to właśnie żal i litość powstrzymały wtedy jego rękę. Wielu żyjących zasługuje na śmierć, a niektórzy z umierających zasługują na życie. Czy umiesz ich nim obdarzyć? Nie bądź więc tak pochopny w ferowaniem wyrokami śmierci, gdyż nawet mędrzec nie wie, jak wszystko się skończy. A Gollum może jeszcze odegrać jakąś rolę, dobrą lub złą, a litość okazana przez Bilba może wtedy zaważyć na losie wielu. Wątek ten powraca później, gdy Frodo i Sam nie zabijają Golluma, pomimo iż mogliby to zrobić w uzasadnionej samoobronie. Oraz później, gdy powstrzymują przed tym Faramira. Co istotne, Gollum nie jest postacią pozytywną. Od samego początku gotów jest zabijać dla swojego skarbu i pomimo iż próbuje z tym walczyć, ostatecznie wybiera swoją mroczną stronę, pomimo oferowanej pomocy i okazanemu zaufaniu. W ten sposób Tolkien konstruuje obraz, w którym wielka walka ze złem nie zakończyłaby się sukcesem, gdyby nie to, że po drodze wielokrotnie kolejne postacie okazały Gollumowi niezasłużoną litość. Jednocześnie ukazuje, że dla osiągnięcia wielkiego celu wielkie czyny są jak najbardziej konieczne.
I to nie tylko wykonane przez pojedynczego herosa, ale przez wiele osób działających wspólnie, z których każda, nawet jeśli nie widzi całości, to odgrywa swoją własną, konieczną rolę w doprowadzeniu zadania do końca. Ale jednocześnie bez małych aktów dobra uczynionych wobec tych najmniejszych, te wielkie czyny nie wystarczą. Dobrze podsumowuje to inna kwestia Gandalfa. Saruman wierzy, że tylko wielka moc może powstrzymać zło. Lecz ja nie tego doświadczyłem. Odkryłem, że to drobne rzeczy, codzienne uczynki zwyczajnych ludzi powstrzymują ciemność. Proste akty dobroci i miłości. Omawiając przesłanie czy filozofię zawartą we Władcy Pierścieni, nie da się nie wspomnieć o światopoglądzie samego autora. Tolkien jako osoba głęboko religijna nie tylko nie ukrywał, że wyznawane przez niego wartości wpłynęły na jego dzieło, ale sam wprost pisał, że Władca Pierścieni jest dziełem zasadniczo religijnym. Jednym z wielu widocznych tego przejawów jest ukazanie upadłej ludzkiej natury. Bohaterowie Tolkiena oczywiście nie są źli, ale są w nieunikniony sposób podatni na uleganie złu. I tak jak mówiliśmy, nie są w stanie całkowicie i ostatecznie pokonać zła w samych sobie, a przynajmniej nie własnymi siłami. Roztacza to na pierwszy rzut oka być może pesymistyczną wizję świata, w której zmagamy się ze złem większym od nas samych. Jednak jest to również perspektywa, w której w momencie wyglądającym na ostateczną klęskę dobro niespodziewanie zwycięża. Co więcej, zło, jakie rozegrało się wcześniej, sama żądza pierścienia, ostatecznie okazują się być narzędziem wykorzystanym w zwycięstwie dobra. Lecz może to zaistnieć tylko w następstwie aktu miłosierdzia, jakim było oszczędzenie złoczyńcy niezasługującego na litość. A zarówno w książce, jak i w filmie pierścień zostaje w końcu zniszczony nie w bezpośrednim wyniku działań bohaterów, ale przez coś, co wygląda niemal jak przypadek. Choć jak wspomniał Gandalf, w świecie działają również inne siły oprócz zła. W swojej opowieści Tolkien próbuje nam przekazać, że wszystko, co robimy, zarówno wielkie dzieła, jak i małe codzienne decyzje, mają znaczenie, a co za tym idzie, jesteśmy za nie odpowiedzialni. Że prawdziwa odwaga to nie wiedzieć, kiedy odebrać życie, ale kiedy je oszczędzić. A nawet odrobina dobra okazana jednemu z tych najmniejszych może zmienić bieg świata. Choć jednocześnie ukazuje, że człowiek może zrobić jedynie tyle, ile jest w jego mocy. I że każdy z nas odgrywa tylko jedną z ról w większej historii. A gdy patrząc na czasy, w których przyszło nam żyć, uderza w nas zwątpienie, Tolkien słowami czarodzieja przypomina nam, że ostatecznie to nie nam decydować o czasie. To, o czym decydujemy, to co zrobić w czasie, który został nam dany. Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.